Oddać się na służbę Bożą bez zastrzeżeń. Wtedy jest się wolnym, szczęśliwym, wesołym już tu na ziemi. Celem moim to zupełne oddanie się na służbę Bogu, bezapelacyjne, aż do męczeństwa. Modlitwa o wstawiennictwo błogosławionego Michała Czartoryskiego. Wszechmogący wieczny Boże, Ty dałeś błogosławionemu Michałowi siłę wiernego służenia Tobie na drodze życia zakonnego i obdarzyłeś go pragnieniem zjednoczenia się z Tobą. Miłość do Ciebie udowodnił miłością do bliźnich, trwając przy nich mimo zagrożenia własnego życia. Za wstawiennictwem tego błogosławionego dopomagaj nam, Ojcze Niebieski, gorliwie wykonywać nasze obowiązki. Niech to, co robimy, służy nam, uwzględnia potrzeby naszych bliźnich i prowadzi do zbawienia wiecznego. Przez Chrystusa, Pana naszego. Amen.